Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dzisiejszy to otwarcie rynku na, na eurozłotym na poziomie rzędu trzy sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt dwa dwadzieścia i póki co oscylujemy właśnie na tego typu poziomach. Następnie U S D P L N to poziom rzędu dwa czterdzieści cztery osiemdziesiąt, dwa czterdzieści pięć dwadzieścia, dwa czterdzieści pięć trzydzieści, tutaj również bez większych zmian. Natomiast euro-dolar to poziomy rzędu jeden czterdzieści siedem sześćdziesiąt, jeden czterdzieści siedem osiemdziesiąt i tutaj również nie widać większej fluktuacji. A to za sprawą oczekiwania na publikacje, które w dniu dzisiejszym będą się pojawiały, ale po kolei. Na godzinie dziesiątej zero zero P K B w Polsce wartość oczekiwana to sześć i pięć dziesiątych procent względem sześć i cztery dziesiątych procent z miesiąca poprzedniego, ujęcie kwartał do kwartału. O godzinie czternastej piętnaście A D P zatrudnienie w sektorze pozarolniczym, jakby wstępne dane przed piątkowymi już tym właściwym sek-, zatrudnieniem w sektorze pozarolniczym i tutaj oczekujemy na wartość czterdziestu pięciu tysięcy względem czterdziestu tysięcy z miesiąca poprzedniego. O godzinie czternastej trzydzieści, także kwadrans później, P K B rok do roku w Stanach Zjednoczonych i tutaj wartość oczekiwana na poziomie jeden i dwie dziesiąte procent względem czterech i dziewięć dziesiątych procent z miesiąca poprzedniego, także ogromny, ogromny skok w dół. O dwudziestej piętnaście najważniejsza z publikacji na dzień dzisiejszy to stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, no i decyzja, czy rzeczywiście będzie obniżka, czy Fed ugnie się pod presją i oczekiwaniami rynku, czy też nie. Z jednej strony no, gospodarka spowalnia, także warto by pobudzić ją, a obniżka stóp procentowych kosztów tego pieniądza jest tutaj jak najbardziej wskazana. Z drugiej strony, czy Fed powinien no, tak naprawdę ulegać presji rynkowej? Trudno powiedzieć. Tak naprawdę powinien dbać o gospodarkę i o inflację i oczywiście o pieniądze. Ostatnia z publikacji na dzień dzisiejszy to oczywiście decyzja Polskiej Rady Polityki Pieniężnej co do wysokości stóp procentowych i tutaj spodziewany jest ruch oczywiście w górę z pięciu procent na pięć dwadzieścia pięć i tutaj jakby zrealizowanie tak naprawdę planu z odroczenia grudniowego zeszłego roku. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia. Większej fluktuacji, a to za sprawą oczekiwania na publikacje, które w dniu dzisiejszym będą się pojawiały, ale po kolei. Na godzinie dziesiątej zero zero P K B w Polsce wartość oczekiwana to sześć i pięć dziesiątych procent względem sześć i cztery dziesiątych procent z miesiąca poprzedniego, ujęcie kwartał do kwartału. O godzinie czternastej piętnaście A D P zatrudnienie w sektorze pozarolniczym, jakby wstępne dane przed piątkowymi już tym właściwym sek-, zatrudnieniem w sektorze pozarolniczym i tutaj oczekujemy na wartość czterdziestu pięciu tysięcy względem czterdziestu tysięcy z miesiąca poprzedniego. O godzinie czternastej trzydzieści, także kwadrans później, P K B rok do roku w Stanach Zjednoczonych i tutaj wartość oczekiwana na poziomie jeden i dwie dziesiąte procent względem czterech i dziewięć dziesiątych procent z miesiąca poprzedniego, także ogromny, ogromny skok w dół. O dwudziestej piętnaście najważniejsza z publikacji na dzień dzisiejszy to stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, no i decyzja, czy rzeczywiście będzie obniżka, czy Fed ugnie się pod presją i oczekiwaniami rynku, czy też nie. Z jednej strony no, gospodarka spowalnia, także warto by pobudzić ją, a obniżka stóp procentowych kosztów tego pieniądza jest tutaj jak najbardziej wskazana.
Z drugiej strony, czy Fed powinien no, tak naprawdę ulegać presji rynkowej? Trudno powiedzieć. Tak naprawdę powinien dbać o gospodarkę i o inflację i oczywiście o pieniądze. Ostatnia z publikacji na dzień dzisiejszy to oczywiście decyzja Polskiej Rady Polityki Pieniężnej co do wysokości stóp procentowych i tutaj spodziewany jest ruch oczywiście w górę z pięciu procent na pięć dwadzieścia pięć i tutaj jakby zrealizowanie tak naprawdę planu z odroczenia grudniowego zeszłego roku. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia.